Witajcie na pasiece w Beskidzie Niskim 21 sierpnia, godzina około 15. Burza na burzę się zbiera tutaj u nas właśnie w Beskidzie Niskim i pszczoły sobie właśnie wracają z pożytku. Są trochę bardziej takie agresywne, ale tak zwykle właśnie bywa przed burzą. Także lepiej ubrać kapelusz, bo można dostać niespodziewane żądło. Tak właśnie wygląda dzisiaj pasieka. Tam w oddali już sobie grzmi. Od czasu do czasu się błyska, także pewnie będzie burza. Deszcz potrzebny, także jak nie będzie zbyt gwałtowna, to deszcz na pewno się przyda. Trzymajcie się, do następnego filmu. Hej!